Witam serdecznie, 4 czerwca. Tak, 4 czerwca 2020 rok. Witam serdecznie po dwóch dniach nieobecności w Państwa domach, w Państwa życiu. Informacje, które posiadamy ze stacji sanitarno-epidemiologicznej w Sieradzu, pokazują, że w Sieradzu mamy 7 osób poddanych kwarantannie, ale również informacje dosłownie z ostatniej chwili płynące z różnych źródeł, szczególnie z radiowych źródeł przekazu, świadczą o tym, że w sieradzkim szpitalu odnotowano dwa przypadki koronawirusa. Stacja sanitarno-epidemiologiczna czeka obecnie na potwierdzenie tych przypadków i prawdopodobnie takie komunikaty zostaną oficjalnie wydane w godzinach popołudniowych. Na dzień dzisiejszy, czyli 4 o godzinie 15 z oficjalnych źródeł wynika jednoznacznie, że 7 osób jest poddanych kwarantannie w naszym mieście. Dziś dobra informacja dla mieszkańców. Komunikowaliśmy to już z Państwem kilkakrotnie, ale dziś potwierdzam, dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych stało się rzeczywistością. Dziś w Urzędzie Wojewódzkim razem z panem skarbnikiem podpisaliśmy stosowne umowy. To są dwa duże przedsięwzięcia, które będą dotyczyły ulicy Górki Kłodzkiej i to jest otwarcie kolejnych terenów inwestycyjnych na przyszłe potrzeby inwestorów. I druga inwestycja bardzo długo oczekiwana przez mieszkańców dzielnicy Monice. To jest inwestycja ulica Nowa, Szkolna, duże przedsięwzięcie z systemem odwodnienia tych ulic. Mam nadzieję, że do końca roku w dużej części zostaną zrealizowane zadania związane z budową tej drogi, a kolejne etapy tego przedsięwzięcia będą realizowane w roku przyszłym. Chciałbym również Państwu przypomnieć o tym, że warto zachowywać zasady bezpieczeństwa. Nie zapominajmy o tym. Będę to powtarzał Państwu do znudzenia, do czasu, kiedy nie będzie oficjalnych komunikatów związanych z tym, że jesteśmy wolni od koronawirusa. Pamiętajmy o stosowaniu maseczek, pamiętajmy o dezynfekcji rąk, zachowaniu odległości. Przygotowujemy się do tego, aby otworzyć dla Państwa takie urządzenia jak basen nasz miejski czy system basenów otwartych nad rzeką Wartą. Mam nadzieję, że w okresie letnim będziemy mogli korzystać z uroków tych wspaniałych miejsc. A na dziś życząc Wam dobrego nastroju, mam nadzieję, że spotkamy się jutro z dobrymi wiadomościami, że Sieradz w dalszym ciągu opiera się koronawirusowi. Do zobaczenia jutro.